Byłem pewien, że typ za to beknie, ale wypuścili go na drugi dzień.
Pierdzieli.
Pewnie go to kosztowało. Może kilka kryształów.
Cześć, Aiden. Miło cię widzieć. Jak poszuk... Witaj, Aiden.
Cześć. Czy, czy my się znamy?
Powiedzmy, byłem tu i tam, słyszałem to i owo. Robisz niesamowite rzeczy. Prawie jak Kyle Crane.
Co jeszcze o mnie słyszałeś?
Dość sporo, bo wiesz, wszystko co robisz wpływa na ludzi wokół ciebie. Każda twoja decyzja ma wpływ na ten świat. Słyszałeś o tak zwanym efekcie motyla?
Jestem pielgrzymem. Słyszałem o wielu rzeczach.
Lubię rozmowy z mądrymi ludźmi. Jak wiesz, efekt motyla mówi o tym, jak drobne zmiany jednego parametru mają kolosalny wpływ na cały system. Kryptonim Likwidator z regionu B sześćset trzynaście.
Rozumiem. Będę z tobą szczery, to dość niezwykłe spotkanie.
Niezwykłe, a mogło być zwykłe.
Czas na mnie.
Uważaj na siebie.
Czas! Tak. A zapomniałem już o tej zmiennej. Kwazzi i Sik pewnie na mnie czekają.
E, kto?
Funkcjonariusze L D P D. Żegnaj, Aiden.
Żegnaj. E, jak się nazywasz?
Kajetan. Mów mi Kajetan. Mój kryptonim, likwidator, brzmi dziwnie wypowiedziany na głos. <laughs> Weź to, zostawiłem ci coś.
A jak to się... Co to jest?